Technikum Zespołu Szkół Ponadpodstawowych imienia Adama Mickiewicza w Lubaniu znalazło się w piątce najlepszych szkół średnich Dolnego Śląska, natomiast liceum otrzymało prestiżowe wyróżnienie, jakim jest Srebrna Tarcza.
W auli Politechniki Wrocławskiej odbyła się uroczysta gala związana z rozdaniem nagród dla najlepszych techników i liceów Dolnego Śląska, organizowana przez czasopismo Perspektywy. Bardzo się cieszę i jestem dumna wraz z całym gronem nauczycielskim i uczniami naszej szkoły, bowiem nasze technikum zajęło piąte miejsce osiągnięte w wynikach maturalnych na cały Dolny Śląsk. Jest to piękny owoc ogromnego zaangażowania i pracy.
Natomiast Mickiewiczowskie Liceum otrzymało prestiżową Srebrną Tarczę, co dało mu awans do grona najlepszych polskich liceów.
Na dwa i pół tysiąca liceów w całej Polsce znaleźliśmy się w grupie jednej z najlepszych szkół i otrzymaliśmy srebrną tarczę. Szanowni Państwo, wiele by można mówić o różnego rodzaju rankingach, można mieć na ten temat bardzo różne zdanie. Jednakże szkoła przygotowuje ucznia do życia, przygotowuje go do dalszej ścieżki edukacyjnej, do kształcenia często na wyższych uczelniach. Matura, egzamin zawodowy, olimpiady bardzo mocno rozwijają przede wszystkim umiejętności ucznia, jego kompetencje, ale przede wszystkim stanowią piękne okno na świat i jego dalszą ścieżkę edukacyjną. Jest to dowód na to, że wszyscy pracujemy w dobrym kierunku, w dobrym zakresie, mamy wspólny cel, razem go realizujemy, a sukcesy są potwierdzeniem naszej ciężkiej pracy.
Lubański Mickiewicz to największa szkoła średnia w powiecie lubańskim i jedna z największych na Dolnym Śląsku. Od wielu lat ma opinię placówki z wysokim poziomem nauczania i znajduje się w gronie najlepszych polskich szkół średnich.